Zapraszam Państwa do lektury weekendowego wydania Dziennika Związkowego, gdzie znaleźć można interesujący wywiad z Floribeth Morą Diaz, Kostarykanką, która została uzdrowiona dzięki wstawiennictwu Jana Pawła II. Uzdrowienie uznano za cud, który pozwolił na ogłoszenie polskiego papieża świętym. Pani Mora przebywa obecnie w Chicago, gdzie odbywa szereg spotkań z Polonią. Weekendowy Dziennik Związkowy to także interesujący artykuł o tym, że w Kongresie Stanów Zjednoczonych pojawiła się nowa szansa na zniesienie wiz dla Polaków. Propozycja popierana już przez przedstawicieli obu partii, znana jako Jolt Act, daje nadzieję, że być może jeszcze w tym roku Polacy będą mogli odwiedzać swych krewnych w USA bez konieczności wystawania w kolejkach po wizę w amerykańskich konsulatach. Przypominamy też naszym czytelnikom, że co czwarty mieszkaniec Illinois jest właścicielem aktywów, rzadkich monet, gotówki czy biżuterii, o których istnieniu nie wie, a które przechowywane są przez Biuro Skarbnika Illinois. W swym artykule Alicja Otap zachęca, iż warto od czasu do czasu odwiedzać stronę internetową Urzędu Skarbnika Stanowego i sprawdzać, czy coś się nam tam przypadkiem nie należy. Najnowsze wydanie naszej gazety to także parada kandydatek do tytułu Królowej Parady. Na naszych stronach można zobaczyć i poczytać o polskich dziewczętach, które pragną stanąć na czele parady z okazji 3 maja, największego święta Polonii. Zapraszamy do lektury.